Czy ty na przykład chodzisz sama do warzywniaka i robisz zakupy? Albo kupujesz chleb? Czy masz od tego ludzi?
Akurat, akurat jeśli chodzi o warzywniaka, to zdarza mi się. Nie będę ściemniać, nie robię na co dzień zakupów. Po prostu nie dlatego, że uważam, że to jest coś, czego nie wiem, nie powinnam robić, tylko po prostu nie mam na to czasu. I to jest trochę tak, że faktycznie mm, wiesz, jeszcze teraz w dobie internetu, nie, prawda jest taka dobra, nie robię sama zakupów, ale Radosławowi się zdarza dużo częściej niż mi. Ale akurat jeśli chodzi o warzywniaka, to ja uwielbiam chodzić, bo ja pamiętam siebie z czasów, kiedy nie pracowałam. I wyprawa na bazarek była dla mnie naprawdę przyjemnością i do tej pory jest. Ale jeśli chodzi o komunikację miejską, ja pojechałam dlatego, bo chociaż powinniśmy się, chcę się nauczyć pewnych ekologicznych zachowań, bo wydaje mi się, że każdy ten jeden krok jest zawsze tym krokiem do przodu, wiesz. I Megi, moja asystentka właśnie mówi, bo, bo mieliśmy podpisanie aktu notarialnego i coś tam wracaliśmy i akurat kierowca odjechał, bo coś tam zrobił, a my skończyliśmy wcześniej ten, a to było dwa przystanki, była dobra pogoda. Słuchaj, ja byłam zszokowana tym, jak dobrze wygląda komunikacja miejska, bo w czasach, kiedy ja jeździłam, czyli jakieś naście czy nawet dziesięć lat temu, to było przeżycie ekstremalne, a teraz? Wow, byłam dumna, naprawdę. I dlatego Megi zaczęła to grać, bo po prostu ja mówię, wow, jak to jest fajnie. I najbardziej mnie zdziwiło, że są nawet wyświetlacze. To wszystko jest, ja to w ogóle, wiesz, poczułam się taką starszą panią, która nie widziała pewnych rzeczy dawno.
Gosia odkrywa świat.
No to prawda. I to jest najlepsze, że właśnie odkrywam świat i teraz przede mną wyzwanie metro. <laughs>
Trzymam kciuki.
Może zrobimy o tym program. <laughs> Nie, ale wiesz, powiem ci, że e, naprawdę cały czas teraz myślimy, ta pandemia też nam dała do myślenia, co można zrobić, żebyśmy zmienili pewne zachowania. Moi synowie nas tego uczą. To mi się tak podoba, że to młode pokolenie jest takie myślące o tym wszystkim, że wiesz, że, że to dobrze, musimy się uczyć.
Ostatnio była takie, były takie ładne fotki z torebką za trzydzieści dwa tysiące złotych. Czy to jest najmocniejsza, najmocniejsza sztuka w twojej garderobie, czy masz lepsze?
Ja mam czasem, jak czytam właśnie te takie podliczenia, one czasem tak nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Czasem mają. Ja cały czas,
A tutaj się zgadzało, te trzydzieści dwa tysiące?
wiesz co, wierzę, jakby takie mówienie, jakby mm, ciężko pracuję, również po to, żeby móc czasem sprawić sobie y, przyjemność, a czasem do, są prezenty od mojego męża. Ym, I szczerze nie wiem, jak wybrnąć z tego pytania, <laughs> bo
Wiesz, torebki są też super inwestycją, jeżeli się o nie dba, więc to też jest takie biznesowe działanie, tak można to wytłumaczyć.
to jest pic. Ja wiem, wiem, że wiem, wiem i chciałabym być uczciwa na tyle, żebym powiedziała tak, właśnie, że jest inwestycja, że myślę o mojej przyszłej córce i tak dalej i w ogóle.
Próbuję ci pomóc.
Nie, nie.
Przyszłej córce?
No wiesz, no tak niektóre kobiety sobie tłumaczą, że one oddadzą sobie torebki córce i, i, I wiesz.
Lubisz mieć drogie torebki w szafie i na sobie nosić też.
E,
Po co za to przepraszać, no?
Właśnie to nawet nie chodzi o to, że przepraszać, ale też nie chcę jakby, żeby skupiała się rozmowa cały czas o, o, wiesz, o dobrach materialnych, o takich rzeczach. Chociaż tak, lubię dobre torebki, lubię ładne torebki.